W dzisiejszym odcinku przed wami bingo o dwadzieścia tysięcy fałdolców. Wszystko będzie polegało na tym, że komu uda uzyskać się więcej linii w specjalnie przygotowanym bingo na rozdział numer sześć, wygra główną nagrodę. A komu się to uda, oglądajcie film do samego końca. A więc widzowie, zaczynamy i słuchajcie, jak widzicie, ja jestem w Battlebusie i muszę się dobrze teraz zastanowić, gdzie powinienem lecieć. Jeśli chodzi o bingo, mamy dwie rzeczy, które możemy zdobyć yy, tylko jeden raz. Ej, i z tego co widzę, niestety, ale Zakrzak wyleciał na księżycową knieję, czyli prawdopodobnie ja już nie zdobędę klucza. I nie wiem, czy on tego nie robi w ten sposób, że on zabierze mi również tutaj tą lokację, ale mam nadzieję, że na ten sposób nie wpadnie. Ja swoją drogą, patrzcie, co ja zrobiłem, ja źle poleciałem. Ej, muszę ogarnąć jak najszybciej jakiś samochód i samochód chyba jest tutaj przy moście. Trochę mi się to wszystko nie podoba, tak szczerze, bo myślę... Ty! Żebym ja nie zginął, rany! Ej, ale by był początek, nie? Dobra, wsiadamy do samochodu i jedziemy na bossa. Jeśli Zakrzak poleciał na mityczny klucz, no to mi nie pozostaje nic innego, jak po prostu lecieć po medalion. Bo jak tak patrzę tutaj, to wygląda na to, że z tej lokacji będę mógł mieć tylko i wyłącznie medalion. Zakrzak na pewno ma ze mnie bekę, że nie udało mi się tam dolecieć. Ty, ale zawsze, wiecie co? Mógłbym jeszcze zrobić w ten sposób, że ja się tutaj wywrócę i zaczniemy od nowa. Dobra, ale mamy pierwszy przedmiot, który odznaczamy. Jest to dokładnie fioletowa maska ognia.
Widzowie, ja właśnie wyskoczyłem z busa i pierwszą miejscówką, na którą lecę w naszym dzisiejszym bingo, będzie nic innego jak księżycowa knieja. Jak widzicie w bingo mamy klucz do sejfu krzaka i z tego co widzę, Rafa poleciał gdzie indziej. On poleciał na medal Dojo Demona i pytanie, czy to była lepsza decyzja, czy gorsza? Okaże się za chwilę. Ja będę miał cały sejf dla siebie. Znaczy no, będę miał, jeżeli znajdę krzaka. Na razie to się tu nie zrespił, więc lecimy w lokację numer dwa krzaczora. Halo, gdzie to było? Czekajcie widzowie, bo ja tak szczerze to nie pamiętam, gdzie była ta druga lokacja. Ale pierwsza rzecz, którą sobie odznaczamy, jest to duszek oczywiście powietrza, znaczy wiatru. Ja na niego mówię powietrze, ale wiatr to powietrze, więc w sumie to jest to samo. Zabieramy go widzowie na plecy i teraz y, chciałbym znaleźć krzaczora, który nie zrespił mi się również na drugiej lokacji. Aha, no to, to spoko, ogółem to spoko. Więc lecimy na trzecią, no tam powinien być na milion procent. No mam nadzieję, że będzie. Gorzej jak go nie będzie, ale chyba musi być, co nie?
Mam zieloną pompę, ale zielonej pompy niestety nie ma. Wiecie co, pierwsze co, to ja pozbieram sobie amunicję, bo ta amunicja naprawdę tutaj będzie mega ważna. Aha, i z tego co widzę, to ona akurat mnie tutaj, no niedobrze się stało, tak szczerze. Ej, zostaw, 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 ty! Ej, ja jeszcze zginę tutaj i będzie przypał. Zobaczmy, co robi z... Ej, Zakrzak leci w moim kierunku. No powiem wam, że chyba mnie ogra, tak szczerze. Dobra, rozwalamy mu jedno oko. No jest źle, jest źle. No mam nadzieję, że Zakrzak tylko tu nie zdąży przyjść. Okej, jedno oko rozwalone, mamy to. Ej, Zakrzak chyba się do mnie wybiera. No nie podoba mi się to ogólnie.
Jak na razie nie skupiam się na innych rzeczach, tylko chciałbym właśnie otworzyć ten safe i zdobyć klucz, bo klucz jest jeden na całą mapę, widzowie, to jest praktycznie ta... Co to strzela? Ej, dobra, Zapomniałem, że tu są boty, nieważne, widzowie, wchodzimy do krzaka, który jest tuż obok mnie. Tylko czekajcie, bo ja nie mam matca, więc lekki parkour. Dobra, proszę państwa, jesteśmy. I przy okazji odznaczamy sobie duszka żelkowego. Proszę bardzo, został znaleziony. I w tym momencie, widzowie, bierzemy klucz. Czekajcie, jak to się robiło? Ej, bo to Rafa robił na odcinku u mnie. Ej, widzowie, mam laga głowy. Jak to się robiło? Pokaż przedmiot. To jest to? Poczekaj, tak? Dobra, to jest to. Ej, ja to pierwszy raz robię, bo to na odcinku, jak nagrywaliśmy, Rafa to robił. Mamy klucz, który w tym momencie również, widzowie, odznaczam. No i jest to moim zdaniem jedna z najtrudniejszych pozycji, więc fajnie, że udało się ją zdobyć tak szybko. Widzowie, idziemy zużyć klucz, otwieramy safe. Nie wiem, czy widzicie H P Rafy, ale on prawie się wywalił.
No, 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 gin, dobra, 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 nie ma zakrzaka, tutaj nie ma zakrzaka, zabieramy medalion. I słuchajcie, mamy medalion i tego medalu zakrzak już nie podniesie. Czy ja tutaj mam coś jeszcze stąd, co mogę sobie wykorzystać? Oczywiście duża potka, którą odznaczam dopiero teraz, bo dopiero teraz się zorientowałem. I mamy również duże pojemniki z amunicją, więc to sobie na pewno możemy odznaczyć i musimy zobaczyć, czy nie ma jakichś przedmiotów, które są dostępne tylko i wyłącznie raz albo dwa razy i wtedy zakrzak ich nie podniesie. Ej, to jest też myśl.
Okej, widzowie, jesteśmy, zużywamy sobie klucz, jego już nie ma, Rafa go na pewno nie zdobędzie. I teraz tak, ulepszona skrzynka, na pewno odznaczamy ulepszoną skrzynkę, na pewno odznaczamy katanę, ponieważ to są rzeczy, które mamy właśnie w sejfie. Czy jest to jakiś ulepszony ammo box? O dziwo nie ma. Jestem trochę w szoku, ale mamy sejf ze złotem, więc bierzemy i odznaczamy sejf ze złotem. To może ja go rozwalę, nie? Wiecie dlaczego, widzowie? No nie muszę wam chyba mówić, jak Rafa tu przyjdzie, to sejfu już nie znajdzie. To teraz poproszę o jakiś dobry loot. Kulek nie mamy na bingo, P dziewięćdziesiąt na bingo również nie mamy. Kolejna skrzynka. Okej, dalej nic nie wypadło co na bingo, więc super. Następnie kolejne zbędne przedmioty, no jest mocno. Ale słuchajcie, karty z żywiołami. Proszę, żeby mi wypadł dobry żywioł, żywioł pustki. Idealnie odznaczamy żywioł pustki, czyli ten fioletowy. Oraz odznaczamy, widzowie, dużą potkę. Wieża, gdzie jest wieża? Ej, mi się wydawało, czy wieża z kartą się pokazała? Nie, wydawało mi się, to zrzut.
Wygląda to na samym początku naprawdę dla mnie bardzo dobrze, dlatego że mam odznaczone cztery rzeczy. Wezmę sobie tutaj jeszcze apteczkę, żeby podleczyć się do fulla. I oczywiście muszę patrzeć na przedmioty, które podnoszę z ziemi. Jak na razie mam tylko zieloną pompę i zielony pistolet maszynowy. No niestety, ale akurat to nie są te zielone przedmioty, które być powinny. No i mamy zielony pistolet do kompletu. No nie wygląda to, naprawdę nie wygląda to dobrze. Ja proponuję, yy, wiecie co, zabierzemy sobie zrzut. Tylko czemu ja jestem? Czekajcie, gdzie ja w ogóle jestem? Ja byłem przekonany, że tu jest zrzut, ale zrzut jest jednak w innym y, pomieszczeniu. Otwórzmy sobie skrzynię, ponieważ mamy jeszcze te karty i mamy dar ognia. Ej, jest naprawdę bardzo dobrze. I zabierzmy sobie tutaj zrzucik. Ze zrzutu może nam polecić coś naprawdę fajnego. Ej, a swoją drogą tak sobie teraz myślę, czy my... O, motor, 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 motor Wsiądźmy na niego, żeby go oczywiście zaliczyć. Także kolejnie mamy odznaczony motor.
Uwaga, ulepszony ammo box, kolejna rzecz, którą odznaczam. No tak szczerze, widzowie, to wygląda to na razie naprawdę bardzo dobrze. Mamy kolejną skrzynię żywiołów. Otwieram, proszę żywioł ognia, proszę żywioł ognia. Nie ma, ale...
Człowieku!
S M G fioletowy z tłumikiem, a do tego fioletowa maska ognia. Dało, <laughs> dało widzowie, naprawdę nieźle dało. Dwie pieczenie na jednym ogniu zostały właśnie upieczone. Jak możecie zobaczyć, pokazała nam się wieża z kartą meteorologiczną, dlatego ja powoli zmierzam w tamtym kierunku.
I zobaczmy, co będziemy mieli tutaj w środku. Tutaj zakrzaka raczej nie będzie. I mamy fioleto... Ej, dobrze, dobrze, dobrze. Kolejna rzecz odznaczona. Ej, przez chwilę wygląda... Patrzcie, przez chwilę to tak wygląda, jakby zakrzak u mnie w samochodzie siedział. Już się trochę przestraszyłem. Także fioletowy S M G jest odznaczony i z tego, co widzę, to mamy jednego... Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ale złośliwy gościu. Dobra, mamy yy, fio... nie fioletowy. Mamy tego niebieskiego glutka, którego możemy odznaczyć. Ej, i był tu jeszcze yy, powietrzny, powietrzny. Dawaj, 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 dawaj. Oczywiście, no wiecie, ja go tutaj podniosę, żeby było tak jak trzeba. I ogólnie nie wiem, czy widzicie, ale mamy coś takiego jak tego drzewca. Nie wiem, czy wy kojarzycie tego, to co nam ulepsza, tego od żywiołu, że dajemy mu broń i on nam zawsze daje złotą. No i co ciekawe, jego jest naprawdę mega ciężko znaleźć. Ej, antena, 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 co jest? Jak najszybciej do anteny.
Widzowie, jak możecie zobaczyć, dostałem zielony karabin, prawie bym go przegapił, ale odznaczamy. I wychodzi na to, że brakuje mi złotego duszka lasu do skompletowania wszystkiego. Czy jest sens w ogóle tego ducha szukać? Nie wiem, widzowie. Widziałem go raz przez cały sezon, więc to naprawdę jest rzadkie. Nie wiem, czy chcę go szukać. Wydaje mi się, że raczej go sobie odpuszczę i skupię się na innych przedmiotach.
Okej, Zakrzak się nie zorientował, że jest antena i bardzo dobrze, bo z anteny mamy klucz, z anteny mamy klucz, więc teraz do tej anteny ja sobie przejeżdżam i antena już naprawdę jest bardzo niedaleko mnie. Gorzej jak on teraz zobaczy na mapę, żeby on tutaj nie zdążył tylko podjechać. Dobra, on tutaj nie zdąży, ale wiecie co my zrobimy? My zrobimy to tak, żeby Zakrzak nie miał tej drugiej anteny również. I ja teraz sobie kasuję, proszę bardzo, jeden, dwa i trzy. Ja sobie teraz zabieram. To, <laughs> to będzie złe, bo mamy chyba tylko dwie anteny na mapie. Dobra, mamy dwie anteny, także ja lecę na antenę numer dwa, tylko paliwo mi się kończy. Ej, szybka karma tutaj widzę, bardzo szybka karma mi tutaj idzie. No liczę na to, że znajdę jakiś samochód jeszcze tu po drodze. Dobra, nie będę może przyspieszać. Zobaczmy, co robi Zakrzak. Ja nie wiem, czy on się nie kieruje właśnie na antenę. No mam nadzieję, że tak nie jest.
Ej, mi się wydaje, czy Rafa chce mi zabrać drugą kartę? Serio? Ty, on biegnie na drugą kartę. Nie gadaj, że on ją weźmie i schowa.
Ej, czy ja nie mam tego duszka powietrznego? O, jest, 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 dobra. I teraz musimy zrobić wszystko, żeby dolecieć do anteny, zanim Zakrzak tam doleci. Ej, żebym ja się nie wywrócił od strefy. Ej, on robi to samo, on robi to samo. Nie mam nic do leczenia. Skręcaj, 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 no gościu.
Nie, on to robi. Ale dlaczego on to robi? Stary, co ty robisz? I że niby ja mam lecieć na tą dalszą?
Ej, ale tu jest wyścig teraz o tą kartę, ja nie mam pytań, ale te boty powinny tam...
Zginąć!
Słuchajcie, no niestety sytuacja wygląda tak, że Rafa mi zakosił moją kartę, a ja nie mam samochodu, żeby iść na drugą. Więc mega mnie tutaj strollował. O człowieku, jest ten! Jest złoty! Nie gadaj, odznaczamy złotego ducha lasu. Widzowie, ja mu dam do zmielenia tego S M G-ka i może wyrzuci mi pompę, na przykład złotą, byłoby spoko. Nie wiem, jaka była na to szansa, ale Rafa, to dzięki tobie, bo jeżeli nie wziąłbyś mi mojej karty, to ja bym nie wziął tego ducha. Okej, to nieważne. Czy ja mu mogę jeszcze dać coś? Nie, nie mogę. No to widzowie, zawijamy. Oby Rafa go nie znalazł, widzowie, oby Rafa go nie znalazł.
Okej, kasujemy, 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 kasujemy. Dobra, widzowie, no trzeba też grać w takie karty, no nie... Czekaj, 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 bo ja tego nie wziąłem. Zabieramy to i lecimy do strefy.
Stary, co jest w tej grze? Nie ma samochodów? O co chodzi? Motorów, samochodów, no przecież tu nic nie ma.
Ej, słuchajcie, bo jest problem, ja nie wziąłem tego klucza. Ja nie wziąłem tego klucza. Jak to zakrzak wi- A i nie mam jak się cofnąć. Ej, mam nadzieję, że on tego nie widzi. Naprawdę mam nadzieję, że on tego tutaj nie widzi. Ja ogólnie powinienem się skupić jeszcze na innych rzeczach. Dobra, włóżmy to. Proszę bardzo. O, jest apteczka, jest apteczka, jest apteczka. Więc ja się cofnę po ten klucz, bo on się zawsze będzie mógł tu cofnąć. Ja nie wiem, czy to jest warte. Nie wiem, czy to jest warte, bo ja nie mam jeszcze żadnej linii. Ej, to jest chyba nie warte tego wszystkiego, co ja tutaj robię. Ale cofnę się jeszcze po ten klucz. Brakuje mi tak, grzyba, pompy złotej. Oj, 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 ty, tu jest problem. Ja muszę mieć kartę żywiołów.
Więc słuchajcie, wychodzi na to, że mi udało się skompletować już jedną linię. Jest naprawdę spoko. Rzućmy sobie duszka, żeby wylecieć. Widzowie, no ta karta, ta karta mi tak troluje. Czemu Rafa był koło tamtej karty i jej nie wziął? To jest dobre pytanie.
Ej, czajcie, że nie da się mieć dwóch kart? Ja nawet o tym nie wiedziałem. Ej, jeśli on się zorientuje, że ja to zostawiłem w tym miejscu... Dobra, ej, on odpuścił, on odpuścił, byku.
Oj, przykro mi, Zakrzak.
Najgorsze w tym wszystkim jest to, że ja naprawdę straciłem całą masę czasu i nie skupiłem się na innych przedmiotach. Teraz najważniejsze, co muszę znaleźć, to grzyby. Z tego, co wiem, to grzyby mamy na mchach, ale do tego potrzebna nam jest jeszcze złota pompa.
Ej, a gdzie są boty z tej karty? Przepraszam bardzo. Gdzie są te boty? Nie gadaj! Dobra, co ja zrobiłem, widzowie? No to jednak nie będę miał karty, bo... Ale się dałem. X D. Widzowie, Rafa pokonał po prostu boty, zabrał kartę i poszedł, żeby zabrać też moją, ale nie da się zabrać mojej i ona została w zonie. Dobra, przecież ja wiedziałem, ja widziałem, że on był na tej wieży. Czemu? Dobra, nieważne. No dałem się zrobić, widzowie, dałem się niestety, dałem się zrobić.
Ty, ale właśnie, Zakrzak wszedł do sejfu. Ja może pojadę do tego sejfu, bo on pewnie coś tam zostawił dla mnie, tak myślę. I mamy tutaj, czekajcie, tak, mamy tutaj zieloną A R-kę, więc jest bardzo dobrze. I w sumie ja cały czas w rękach miałem jeszcze tutaj tą A R-kę, więc odznaczamy jedną oraz drugą i lecimy dalej. Aha, pojawił się, pojawił się boss. Pojawił się boss, tylko czy boss? Wiecie co, ja chyba bossa odpuszczę. Albo dojdę tam wtedy, kiedy... O, niebieskie, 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 mamy, mamy, mamy. Zobaczmy, co tu mamy. Okej, tu nic nie mamy niestety. Ej, Zakrzak nie leci na bossa. Jak on zobaczy, że ja też na tego bossa nie lecę, to wydaje mi się, że on On się zastanowi, o co tutaj chodzi.
Widzowie, ja aktualnie wbiegam na mchy, żeby zdobyć grzyba, którego potrzebuję do skompletowania linii numer dwa i linię tą kompletuję, ponieważ w tym momencie zjadam grzyba i się stąd wycofuję.
On wykorzystał on wykorzystał klucz. O, ale mamy szabelkę tutaj, bardzo dobrze, dzięki, że Zakrzak, że zostawiłeś. Szabelka, którą możemy sobie również odznaczyć, tylko jedna linia, dwie linie. Dar pustki. Dobra, mamy dar pustki. Maska fioletowa, teraz jak najszybciej. Fioletowa maska, słuchajcie, no jak tak sobie patrzę, karta tutaj jest. Fioletowa maska, jeszcze tu wrócę się i zobaczę, czy nie ma pompy złotej albo fioletowej.
Dobra, fioletowa maska, widzowie, ze skrzynki, nie mam pytań. Odznaczamy fioletową maskę, zabieramy ją. Linia numer trzy zrobiona. Ej, idzie mi dzisiaj no naprawdę dobrze, chyba że bingo jest łatwiejsze, ale tak naprawdę ten złoty skrzacior, to, że go zdobyłem, odblokował mi naprawdę masę możliwości. Widzowie, ja się przetepałem do strefy i teraz moim celem jest znaleźć niebieskie pina... Ej, czy to był... Czekaj, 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 czy to był karabin z celownikiem zielony? Widzowie, wygląda na to, no, że był, więc odznaczamy zielony karabin z celownikiem. Jest luks. O stary, wyspa się pokazała. Widzowie, na wyspę, na wyspę, na wyspę, na wyspę, na wyspę, na bota.
Okej, wejdźmy sobie teraz na miasto i tu być może jest jakaś większa szansa na to, żeby zdobyć właśnie, wiecie, sami wiecie co, ten safe z goldem, tylko ja nie wiem, czy on jest, naprawdę. Nie wiem, czy on jest i w sumie nie wiem, gdzie też możemy znaleźć złote przedmioty. Czy gdzieś możemy jeszcze znaleźć złote przedmioty?
Tylko on ma bardzo dużo H P. Czy ja chcę tracić na niego czas? Mogę poczekać, aż Rafa tam pójdzie i po prostu, widzowie, strollować go i zabrać mu kartę sprzed nosa. No moim zdaniem to się może udać. Rafa właśnie idzie na... Nie, nie idzie jednak na tą wyspę jeszcze, bo jest w zonie. Dobra, to ja jeszcze sobie też dam siana, chyba że pójdę i go wyeliminuję, tego bota. No to by było mocne ogranie, widzowie. Jeśli to bym zrobił, to to by było całkiem mocne. Tylko będę potrzebował jeszcze żywiołu ognia, żeby skompletować linię piątą.
Ej, ja nie mam jeszcze ani jednej linii, ja muszę na grzyby jechać, no ja jadę teraz na grzyby w połowie odcinka. Powiem wam, że totalnie sobie strollowałem tą anteną, bo ja totalnie, wiecie, chciałem Zakrzakowi zabrać kartę, on i tak jej nie ma, no nie? I tak jej nie ma, więc być może mi to wyszło. Ej, a co? Czekajcie, co tu dostaniemy z tego? Ej, jest maska? Nie, no jest maska ognia, dar ognia. No gościu.
Dobra, widzowie, lecimy na Shoguna. Czy to się uda? Nie mam pojęcia, bo on jest bardzo mocny, ale wierzę, że sobie dam radę. No słuchajcie, co mam, co mam sobie nie dać rady, tak? Widzowie, nawalamy Shoguna, proszę bardzo. Coś tam już dostał. osiemset, maski, blokujmy. Jest, widzowie, chill, dam radę, dam radę.
Dobra, wyjedź, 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 samochód, wyjedź. Dobra, widzę, straciłem samochód, no to nieźle. No żeż ty, no powiem wam, że jestem załamany. No jestem załamany, ale tu jest skrzynia. Tu jest skrzynia, zobaczmy. Jest maska, jest maska, jest maska. Dobrze, wiecie co? Tylko właśnie, klucz sobie weźmiemy tak. Zostawimy ten klucz, no może się tu nie cofnie, no. Ej, on poszedł na bossa, ja nie zauważyłem, kiedy on poszedł na bossa, no Zakrzak gra na cheatach dzisiaj.
Dobra, widzowie, klepie typa. Ło, Nie, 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 nie. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Heady. Jest git. Dobra, widzowie, przelećmy sobie na inną wyspę. O stary, on tu jest dalej. Na ten dach, na ten dach. No, Rafa tu idzie. No nie, no stary, nie rób mi takich rzeczy teraz przypadkiem.
On na pewno teraz ma ciśnienie, że ja tu idę, tylko ja oczywiście... Ej, on zginie, ty! Wiecie, że jak on zginie, to przegrywa bingo? Ty, a ja nie mam czym strzelać! Nie gada... Dobra, jest czym strzelać, jest, jest, jest.
Widzowie, ja tu walczę! Nie, dziesięć H P, ja stąd uciekam.
Dobra. No nie! No nie! No nie wytrzymam.
Zrobiłem Rafie przysługę, obiłem mu bota, no nie wytrzymam. Widzowie, denerwuje mnie ten odcinek, będę z wami szczery, trochę mnie tutaj Rafa wkurza, bo mnie oskamował nie dość, że z wieży meteorologicznej, to jeszcze z metalu. Nie z metalu, tylko z medalu.
Ty, Zakrzak prawie zginął! Ej, nie mam pytań, Zakrzak prawie zginął i zostawił mi... <laughs>
Ja cię kręcę, człowieku, no zdenerwowałem się, no widzowie, szczerze się zdenerwowałem. Ale przynajmniej znalazłem motor, który w tym momencie odznaczam.
Oj, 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 dobra, mamy medalion, tylko nie mamy pompy i ten medal jak na razie nam nic nie daje, ale strefa idzie na... Ej, ale to jest jedno chyba z najlepszych bing. Dużo lepiej się to gra w dwójkę, że gramy tutaj, wiecie, na jednej mapie, bo jest, no, ja bym powiedział tak, chora rywalizacja, ale on na pewno musi być mega zły na mnie.
Dajcie mi to P dziewięćdziesiąt. Jak zrobię czwartą linię, to czuję, że wygram ten odcinek. Dawajcie mi P dziewięćdziesiąt.
Ej, ja nie mam ani jednej linii, no przecież to jest niesamowite. <laughs> Najbardziej jestem ciekaw reakcji Zakrzaka, jak mu zabrałem tamte rzeczy. Powiem wam, źle mi z tym. Możecie zostawić łapkę w górę na pocieszenie dla Zakrzaka. Może mu to jakoś pomoże, no. Jeśli tak to zostanie, to będzie remis, bo jesteśmy dogadani na linię w tym bingo. Dobra, lecę do Messiego na lokację. No tam coś musi być. Nawet jakiś, nie wiem, boss, co sprzedaje cokolwiek. Byłbym w siódmym niebie. No ludzie, no. Ty, bo to bije po pięć, rany.
O, jest kolejny chest. Dobra, chodźmy do niego, otwórzmy. Może akurat szczęście do Pi nie dopisało.
Jeszcze tego drzewca jakbym znalazł, to by były dwie linie. Ej, nie ma gdzieś tutaj tego drzewca?
Ej, tam na boisku być może ono będzie. Widzowie, lećmy na boisko, bo Rafa tam siedzi. Stary, traf mi P dziewięćdziesiąt. Za te wszystkie złe rzeczy, które mi dzisiaj zrobiłeś, traf mi to P dziewięćdziesiąt.
Ty, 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 ej, nie wolno budować!
Jak nie wolno, jak wszystko wolno, to, to jest moja skrzynka, widzowie. Skrzynka z tego budynku jest tylko i wyłącznie moja. P dziewięćdziesiąt? No nie, no nie ma, no nie ma, no nie ma, stary, no nie ma.
Dobra. Elo. <laughs>
To jest, widzowie, turbo scam. To jest turbo scam.
Ej, co tu jeszcze można zrobić?
Stary, to jest mój chest. Nie wiem, co ty próbujesz zrobić, ale ja go właśnie otwieram i... i nic nie dostałem.
Okej, ja przeżyję, ja przeżyję!
Stary, ja ginę! Dobra, dziesięć H P, żyję.
No to niezłą mamy taktykę, nie? To niezłą mamy taktykę, ale może jakiś safe? Ej, naprawdę mnie tu niewiele ratuje, no naprawdę.
Niebie... Nie, to nie jest P dziewięćdziesiąt, ale jeszcze jest tutaj szansa. Proszę. Niebieska pompa. Nie wytrzymam. To jest masakra. No to jest po prostu jedna wielka masakra.
Zobaczcie, jak mała strefa jest, no nie? Pytanie, czy ona jeszcze gdzieś pójdzie?
Strefa idzie w stronę księżycowej kniei, więc ja sobie za chwilę rzucę maskę i tam polecę.
Jak on rzuci, jak on będzie chciał rzucić, to ja rzucę tutaj.
Panie, co pan mnie tu zabudowujesz? Dajże mi spokój, chłopie.
Dobra, uwaga, raz się żyje, raz się żyje. Ostatnia.
Szansa, no jakby to był ten dusz. Ty, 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 ty. Ej, czy czegoś tam nie ma? No nie, no nie ma, nie ma, nie ma.
Patrzcie, strefa idzie na księżycową knieję. Tu się wszystko może wyjaśnić dosłownie w ostatnich sekundach.
Dobra, wbiegam, wbiegam, wbiegam. Zobaczmy, co się wydarzy. No nie ma. No nie ma, no ludzie, no. Ostatnia skrzynka. No jakby to się udało. Jakby tam był inny przedmiot.
Ej, jest skrzynka! Ale gdzie? No nie.
Panie Zakrzaku, panie Zakrzaku, ile masz linii?
Panie Rafa, ja mam trzy linie.
Ile?
No trzy! A ty?
Ile masz linii?
No czyli ty masz cztery, tak?
Ja nie mam ani jednej. Mi brakowało grzyba, jakiegoś sejfu. Skąd on miał trzy linie? No ludzie.